Druga Mojżeszowa, trzeci rozdział, siódmy werset. A Pan mówił dalej: napatrzyłem się na niedolę mojego ludu w Egipcie. Usłyszałem ich krzyk z powodu ich poganiaczy. Znam jego cierpienie. Najgorsze momenty w życiu wiążą się z cierpieniem i są różne rodzaje cierpienia. Jest cierpienie zawinione, niezawinione, jest emocjonalne, psychiczne, fizyczne i właśnie we wszystkich tych momentach cierpimy i być może ty jesteś w takim cierpieniu, być może zadajesz sobie pytanie: Boże, gdzie jesteś? To ja cierpię, ja staram się, ja robię różne rzeczy, ale cierpię. Czy ty w ogóle widzisz? Czy widzisz to, że ktoś mnie skrzywdził? Czy widzisz to, że niezawinioną winą cierpię? Dlaczego tak się dzieje? Być może właśnie te pytania trapią ciebie teraz, gdy oglądasz ten filmik. I wiesz co? Bóg chce tobie powiedzieć, tak jak mówił tam Izraelitom: znam twoje cierpienie, widzę twoje cierpienie. Nie wiem, dlaczego tak jest, że akurat Bóg tyle czekał w przypadku Izraelitów w Egipcie. Dlaczego to wtedy, a nie wcześniej, nie wtedy, gdy zaczęli oni cierpieć? Dlaczego wówczas nie interweniował? Dlaczego czekał aż tyle? Bo z tego wynika, że to było już za czasów, gdy Mojżesz był dorosły. I zobaczmy, to upokorzenie Izraelitów, to cierpienie, te przymusowe prace trwały dekady. Dlaczego akurat Bóg wtedy zainterweniował, a nie wcześniej? Tego nie wiemy. Bóg nie obiecuje nam tego, że nie będziemy cierpieć tutaj na ziemi, ale obiecuje, że w każdym cierpieniu, jeżeli zaufałeś czy zaufałaś Jemu, że w każdym cierpieniu On jest z tobą, że jest obok ciebie, On zna twoją sytuację, On zna twoje cierpienie. Jeżeli zaufałeś Bogu, czy zaufałaś, to też możesz mieć pewność, że po tym świecie, jakkolwiek po tym życiu, cokolwiek by nie było, to Bóg czeka na ciebie z otwartymi ramionami, żeby cię przywitać w swoim domu, a tam już nie będzie żadnego cierpienia. On właśnie jest z tobą. A więc pamiętaj, niezależnie od twojej sytuacji, być może wielkiego cierpienia, być może tego, że trudno ci finansowo zapłacić i żyć od pierwszego do pierwszego, Bóg zna twoje cierpienie i On jest przy tobie. On to widzi. I też obiecuje, że po tym życiu On przywita ciebie u siebie bez cierpienia.